Łukasz Ostrowski, Sento Pewne Auta Krajowe, witam. Dziś mam dla Was Peugeota 301 w ślicznym brązowym kolorze. Samochód pochodzi z polskiego salonu. Miał jak dotąd jednego właściciela. Tak auto się prezentuje. Samochód jest z 2017 roku. Wszystkie czynności serwisowe miał robione na bieżąco. Tak auto wygląda z zewnątrz. Śliczny jest ten kolor. Auto jest wyposażone w silnik diesla 1.6 HDI o mocy 100 koni mechanicznych. W połączeniu z tym, że to jest lekki, mały samochód, daje to naprawdę fajne wyniki, fajne spalanie. Doskonały samochód, jak ktoś chociaż trochę gdzieś jeździ do pracy, 5-10 km, to na pewno takie auto odwdzięczy się spalaniem. No i przede wszystkim rocznik, świeży. 2017 rok. Auto ma aktualnie 129 tysięcy kilometrów przebiegu. Idziemy do tyłu. Tutaj sobie wezmę klucze, żeby od razu odpalić samochód. Tak wygląda tylna kanapa. Jest dużo miejsca, każdy się zmieści. O, mały rzut oka na przód. Jest to wersja wyposażenia Active, ale o tym więcej Wam powiem, jak będziemy już w środku, z przodu. Ciach. Siadamy sobie. O. I teraz tak, tak jak wspominałem, 129 148 km przebiegu. Wkładamy sobie kluczyk. Ściszymy sobie radyjko. O, i teraz tak. Samochód. O, spalanie 5,4 przy takiej autostradowej prędkości. Tutaj Wam pokażę, jak wygląda w środku. O, skrzynia manualna piątka, klima manualna. Ale tak, tutaj mamy z tej strony, a na dole będzie go widać, mamy tempomat. Tutaj wszystko jest fajnie pod ręką. Z drugiej strony mamy sterowanie radiem, też jest wszystko pod ręką. Samochód, jak włączymy bieg wsteczny, ma czujniki parkowania, ma też Bluetooth, czyli wszystko, co na co dzień potrzebne. Jak na diesla normalny przebieg, auto niezniszczone, niezmęczone. Tak samochód wygląda. Tam muszę wyciągnąć bilet parkingowy, ale to jeszcze nie miałem czasu, bo sobie hałasuję przy nadmuchu, ale to zrobię. Jeszcze raz pokażę Wam auto z zewnątrz. O. 1.6 HDI 2017 rok, polski salon. Cześć.